Spojrzał za okno, wiedząc, że jak tylko zacznie znosić z pola kamienie, wtedy pomalutku, Z wielkim trudem i może nieco nieudacznie, ale jednak zbuduje Partenon w ogródku. Wierzył również głęboko, że gdy już postawi na posesji za domem świątynię Minerwy, to przylecą feniksy piękniejsze od pawi, żeby ukoić jego nadszarpnięte nerwy. Odmówił inwokację do boskiej Pallady, po czym zapalił święty ogień papierosa i zrozumiał, że jednak nie da sobie rady, bo tak mówiła w Delfach wieszczka długowłosa.